Paweł Fishmaniak, Rybomania w trasie. Ze mną jest Przemek z firmy Karma Bait i nie tylko firmy Karma Bait. Przemku, będziesz po raz pierwszy na targach Rybomania.
Tak.
Co będziesz prezentował?
Zdecydowaliśmy się na zaprezentowanie produktów jako firma Gdzie na Rybki, która posiada bazę łowisk komercyjnych i specjalnych. Rozszerzamy ofertę o sprzedaż właśnie i import i dystrybucję produktów Karma Bait. I dodatkowo teraz chcemy zaprezentować nowe produkty firmy Pfizer.
Firmy Pfizer.
I to jest czeska firma, wszystko produkowane w Europie.
Karma Bites, powiedz nam szybko pokrótce, to jest skąd firma?
Karma Bait to jest włoski producent kulek wysokiej jakości w bardzo dobrych cenach. Myślę, że nie ma konkurencji, jeżeli chodzi o stosunek jakości do ceny.
Czyli to wszystko będzie można zobaczyć na targach Rybomanii w Poznaniu.
Wszystko będzie można zobaczyć. Zapraszamy serdecznie.
Także cóż, zapraszamy na stoisko Karmy Bites, Poznań, 7-9 marca. Wszystkie drogi prowadzą do Poznania. Do zobaczenia.
Do zobaczenia. Dzięki.